Dzień dobry, drodzy widzowie! W tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. Proszę o lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Mamy tutaj naszego... Ko- Jak to nie należy do oddziału? Mamy tu naszego kumpla. Tu nie należy do oddziału. Więc, no i co? Widzimy się gdzieś blisko punktu A. Jesteśmy tutaj z naszym kolegą w T trzydzieści cztery slash osiemdziesiąt pięć. Tutaj jest nas pleców, nas H K V jeden. O. Będziemy pomagać naszemu koledze w średnim czołgu. A teraz atakujemy punkt A. Okej. Oj, oj, oj. Okej, trafiłem. Ale skąd? Chwilka, ja chcę zobaczyć co skąd. Jak to w ogóle pancerze z takiej odległości nie powinno przebić? Co to ma znaczyć? Dobra, nie, ja pumą podjeżdżam. Bez żartów, pan... Pumą. Ucinać nie będę ucinał. Kurde. Nie m-, o ja. Stany mają. Czemu sta-, czemu Niemcy są takie słabe stany i Z S S R są tak O P? Właśnie. To będę sobie tak podjadę i ich bazę z pleców zajadę. Ale zasuwam. siedemdziesiąt na godzinę. Obym nie przekroczył prędkości i tak za niedługo będzie odcinek z Forzy. Jak w ostatnim odcinku powiedziałem, że jutro, to przepraszam, bo będzie, bo będzie, dzisiaj będzie jutro, czyli pojutrze tak jakby. Więc jadę. Okej. Zniszczył mnie. Kurde. To jest... To jest przeciwpowietrzne? Ja bym powiedział, że to jest przeciwpancerne.
Okej, jedziemy. Ja tam jadę. Czysto. Brudno. Dobra. Nie będę ucinał, bo w każdej chwili możemy zginąć. Chwilka, co ja kliknąłem? Co ja kliknąłem? Ja się... Godzinę chciałem sprawdzić. Kurde, nie w tym momencie. No i poleciał chłop. Fajnie by było, gdyby automatycznie się przynajmniej w antierach podnosiło. Tam ja ostatnio zginąłem. Okej. A ciekawe, heli... Jakiś... Jak ja, jak ja zapomniałem tak, jak w to się gra. Zrobiłem sobie chwilę odpoczynku i tylko planowałem odcinki. O! Ale dawno w to nie grałem.
T dwadzieścia jeden. Bronić punktu A. Skąd? Ja tam do niego jadę. Kurde, i drodzy widzowie, dzisiejszy odcinek będzie krótszy, więc to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!